Dzień dobry moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym dniu wyprawy tutaj właśnie po Arizonie w rejonie Sedony. Jest niesamowicie gorąco, a mamy dopiero godzinę chyba 7:30 rano, więc zbieramy nasz obóz i ruszamy w trasę.
My thoughts have never been clearer. I see what you're doing to me now. They lie, they steal, they fooled us. Deep down, I probably knew this.
Jeszcze szybkie śniadanie, zanim w ogóle wyruszymy, czyli bajgle z awokado, a wygląda to w ten sposób. Zwykły tost z awokado i do tego jeszcze zielony ogórek, żeby się po prostu trochę bardziej nawodnić. Tak wygląda nasze śniadanie. Ta droga nie jest wcale taka zła. Wczoraj mi się tak po prostu wydawało, jak przyjechaliśmy, bo ten początek jest taki trochę kiepski, jest parę dużych dziur, ale ogólnie można tam dojechać takim samochodem na przykład jak mój, czyli po prostu Nissan Maxima z bardzo niskim zawieszeniem i bez problemu dotarliśmy do swojego miejsca kempingowego. Jedyny problem jeszcze taki był, że niektóre z tych miejsc kempingowych miały bardzo głębokie takie wjazdy, że tylko można wjechać tam pick-upem albo jakąś terenówką. Ale udało nam się znaleźć miejsce, gdzie spokojnie mogłem sobie zaparkować, więc git. Polecam ogólnie. Jeszcze takie dodatkowe szybkie śniadanko, bo nam bardzo posmakowały wczoraj te spring rollsy z Whole Foods i do tego po kombuczy. I jedziemy za chwilę opłukać samochód, żeby po prostu na trasie nie wyglądał, jakbyśmy <laughs> po prostu go skądś ukradli.
Do you find yourself under the weight? You're just wishing you could clean the slate. Like you're somewhere.
Myślę, że mogę przywitać się z wami wreszcie oficjalnie z Sedony. Małe miasteczko, mieszka tutaj tylko 10 tysięcy osób, ale jest bardzo dużo hoteli, bardzo dużo takich domków do wynajęcia i przeróżnych atrakcji. Niesamowite miejsce. Spędziliśmy tutaj wczoraj popołudnie, poszliśmy na jeden hike, znaleźliśmy sobie bardzo fajne miejsce na obóz na noc i dzisiaj właśnie pochodzimy sobie tutaj po mieście, bo za mną jest taka główna ulica właśnie ze sklepami, z pamiątkami, więc zobaczymy tak naprawdę, co Sedona ma do zaoferowania. Zobaczcie, jakie naprawdę fajne, urokliwe budynki tutaj są w Sedonie. Wszystko ma taki klimat trochę westernowy, taki pustynny. Wszystkie te budynki właśnie mają płaskie dachy, no bo tutaj praktycznie nie pada śnieg. Czasami gdzieś tam w górach się pokazuje, ale to naprawdę znikome ilości. No i tutaj właśnie na tej ulicy i z jednej strony, i z drugiej macie pełno sklepów z pamiątkami. A teraz wejdziemy, zobaczymy Oak Creek Marketplace. Ogólnie zbiór sklepów z pamiątkami, restauracje. Zobaczcie, macie na przykład wynajem rowerów elektrycznych, jakieś świece. Ogólnie bardzo fajne takie produkty wykonywane lokalnie. A tutaj macie na przykład lokalne sosy, takie wiecie, pikantne. Bardzo, bardzo fajne etykiety i macie mild, medium, hot. Green chili avocado sauce. Ten też dobrze wygląda. Kolejny sklep z pamiątkami i jakimiś takimi drogimi ubraniami. Na to wygląda. What did you find?
If you're freaking out, read this.
<laughs> What is it? On every page, don't care about it.
<laughs> No, that would be your book. It gives you ideas.
Tips. Oh, okay.
Pochodzimy chwilę tutaj po tych sklepach w Sedonie i ruszamy nad rzekę do takiego state parku, jeżeli będzie miejsce. Jeżeli nie, no to będziemy musieli przejechać kawałeczek dalej. Tam jest również rzeka, ale jest jakby poza state parkiem. Spędzimy tam pewnie z godzinkę, dwie, odpoczniemy sobie, popływamy w wodzie, jeżeli tej wody jest tam wystarczająco i potem lecimy na Grand Canyon, bo mamy bardzo ambitny plan jeszcze dzisiaj właśnie zejść na sam dół Grand Canyonu. Znalazłem magnesy, zobaczcie, bardzo fajne, wykonane z drewna właśnie. Teraz muszę sobie jakiś wybrać i potem jeszcze dla was pocztówki. Zobaczcie, tutaj macie faceta z wężami. Chyba pająki też ma tam w tym pojemniku. Zaraz zobaczymy z drugiej strony. No i ludzie sobie podchodzą właśnie zrobić zdjęcie z wężem. A tu chyba pająki. Arizona Brown Tarantula. Tak, ale o jest, tam siedzi w rogu. Węże. I tu jest jeszcze jedna tarantula. Wczoraj chodząc po szlakach widzieliśmy właśnie te czerwone helikoptery, które latały non-stop nad kanionem i nad tymi górami. I teraz właśnie zajrzałem do ich ulotki. Niestety nie mają tutaj podanych cen i sklep w tym momencie jest jakby zamknięty, ale możecie sobie zobaczyć, co tutaj jest jakby dostępne. Możecie przelecieć się tak naprawdę od 15 do 55 minut. Tutaj macie private tours. Tutaj jeszcze dwie inne jakby wycieczki helikopterem. Guide Extended Tours. No to jeżeli byście się tutaj właśnie udawali do Sedony, to sprawdźcie sobie tą firmę, bo oni tak naprawdę mają chyba monopol tutaj w Sedonie, bo non-stop widziałem właśnie te czerwone helikoptery. A tutaj Emporium popcornu i mają przeróżne smaki, zobaczcie. Jalapeno, bacon cheddar, white cheddar, yellow cheddar, creamy dill. No, fajnie to wygląda.
Jedna rzecz, która mnie po prostu zadziwia, to widoki tutaj w Sedonie. Tak jak spojrzycie, to wszędzie są właśnie te takie pomarańczowe góry i tutaj poza tą ulicą jakby główną w tym miejscu jest pełno takich osiedli mieszkalnych i te domy gdzieś tam sobie stoją właśnie przy górach. No i ludzie mają przepiękne widoki.
In the stillness somewhere above the city lights, you're falling in love. Still aware, you know it is true that you were lost and this is
Tutaj macie kolejną firmę i zobaczcie, oni oferują 15 minut helikopterem nad tymi górami, dwie osoby za 49 dolarów, Jeep, dwie osoby za 30, więc ceny są dosyć dobre. Ok, małe sprostowanie, bo ta cena 49 dolarów za przelot helikopterem to jest cena, jeżeli zgodzicie się na prawie dwugodzinną wycieczkę po ośrodku wypoczynkowym, tutaj właśnie w Sedonie, gdzie próbują wam sprzedać tak zwany timeshare, czyli po prostu pokój, którego będziecie mogli używać powiedzmy tam tydzień czy 2 tygodnie w roku i płacicie tam jakąś kwotę za to i potem co miesiąc sobie jakby spłacacie swoje wakacje na przyszły rok. Jakoś tak chyba timeshare działa. No, to wtedy dostajecie cenę 49 dolarów. Normalnie wycieczka helikopterem kosztuje 150 dolarów za osobę. You just pretend that you play and I'll put some music in the background for it.
It's not even gonna match the instrument.
Yeah. Taka ciekawostka dla fanów filmów. Zobaczcie, Yellowstone Kelly filmed in Sedona 1959. W 1959 nakręcony został tutaj właśnie ten film i macie nawet odbite ręce głównego aktora. No i tak, dotarliśmy do końca tej ulicy. Tutaj akurat jest budynek taki z platformą widokową. I teraz wracamy drugą stroną do naszego samochodu. I powiem wam szczerze, że zgłodnieliśmy. Już jest godzina 11 i to słońce naprawdę przypieka konkretnie i naprawdę wyciąga z człowieka.
in the quicksand. Pink clouds sitting there into my head. On and on until I bled. Superstition, kind of vicious, Knock, knock on wood, I was getting low.
No i dobra, są pocztówki, zobaczcie, możecie sobie zobaczyć, co dostaniecie. Nie powiem wam jeszcze, które dokładnie wybiorę, ale ogólnie wszystkie są bardzo ładne, więc na pewno któreś z tych. Wczoraj jak tutaj przyjechaliśmy, to właśnie tak około godziny 12, 13, kiedy robi się za gorąco na szlakach, wszyscy ludzie schodzą się tutaj do miasta na lunch i porobić sobie zakupy. Znaleźliśmy miejsce, żeby zjeść coś szybkiego. Zobaczcie, jakie posiłki tu ogromne dają. Wzięliśmy sobie po prostu wrapa z kurczakiem, kukurydzą, fasolą i teraz idziemy tutaj na ich patio, bo mają przepiękny widok. Teraz wyobraźcie sobie, że niektórzy ludzie mają takie widoki tutaj właśnie z domu, właśnie na przykład z ich balkonu albo po prostu z ich patio. A do tego teraz jeszcze mamy jedzonko, które wjechało, czyli Southwest Chicken Wrap z frytami i zimne piwko do tego. Super to wygląda. Wiecie co? Pozytywnie się zaskoczyłem tym miejscem, naprawdę. Nie spodziewałem się, że to jedzenie będzie takie dobre. Ten wrap? Wrap? Chyba tak się po polsku mówi. Ten wrap był naprawdę bardzo dobry i za 14 dolarów tak naprawdę oboje się tym najedliśmy, więc porcja była odpowiednia. Jeżeli zjadłbym go sam, no to bym po prostu poszedł spać. A tak to coś zjadłem, nie jestem głodny i było naprawdę bardzo dobre. A, no i kupiłem w ogóle już pocztówki i magnes, więc teraz zmierzamy nad rzekę. Gdzie tylko są te spryskiwacze, to jest takie niesamowite uczucie przejść obok nich, bo jest takie orzeźwienie. Jest ciepło naprawdę. Nie na takim stopniu, żeby to było nieprzyjemne, ale jeżeli przebywa się dłużej na słońcu, no to zdecydowanie czuć ten upał. So what do you think about Sedona?
It's so pretty.
Is it?
Yeah.
Did you like the hike yesterday?
I liked it when we found the right way to go.
Oh my God, yeah. Thanks to me.
We did so much climbing for nothing.
<laughs> For the sake of it, for the sake of climbing, that's it.
The views were pretty, but you know what?
Yeah.
It was worth it, I guess.
No i dojechaliśmy, moi drodzy. Niestety nie dojechaliśmy do tego State Parku, bo parking był po prostu pełny. Zajechaliśmy tam i kolejka była tak, nie wiem, z 200 samochodów, żeby się dostać, bo jak tylko kogoś wypuszczą, to wpuszczają następną osobę, więc nie będziemy czekać, bo po prostu nie mamy na to czasu, ze względu na to, że chcemy jeszcze dojechać do Grand Canyonu dzisiaj, a stąd mamy 2 godziny 17 minut, żeby tam dojechać. Dlatego zaparkowaliśmy tutaj po prostu przy drodze i tutaj za mną na dole, tam o, znajduje się ta sama rzeka. Nie będzie takiego efektu wow jak w tym State Parku, bo tam ta rzeka przepływa po prostu przez te czerwone kamienie, przez ten Red Rock i są takie baseny, w których można sobie popływać. Więc no, nie będzie tego efektu, ale i tak z chęcią wskoczymy teraz do wody, ze względu na to, że jest dosyć gorąco dzisiaj. Więc odpoczniemy sobie tutaj z godzinkę, może półtorej i potem już ciśniemy do Grand Canyonu. No i spójrzcie na to, to co widzicie tutaj, czyli te czerwone skały, to tam cały State Park wygląda właśnie w ten sposób, że macie takie baseny, tak jak tam sobie te dzieci chodzą i płynie sobie woda. A tutaj akurat jest jeden taki większy basen. Ten wyjazd do Sedony to jest w ogóle taki całkowity spontan, bo mamy zaplanowane coś innego. Nie powiem wam jeszcze co, bo nie chcę tutaj jakby spoilerować tego, co będzie się działo za kilka odcinków, ale właśnie nadarzyła się okazja i mówię do Jowany akurat, dobra, jedźmy do Sedony, bo ja nigdy nie byłem, wy zawsze do mnie piszecie, żebym tam pojechał, żebym zobaczył właśnie Sedonę, pokazał wam jakieś fajne ujęcia z drona, może ujęcia tutaj z miasta, z tych szlaków. No i mówię, dawaj, jedźmy na chociaż 2 dni. Od razu wam mogę powiedzieć, że 2 dni na Sedonę to nie jest wystarczająco, bo tutaj jest niesamowicie dużo szlaków. One są krótkie, ale są dosyć wymagające ze względu na to, że jest bardzo gorąco na dworze. Więc jeżeli planujecie wyjazd do Sedony, to polecam tak na minimum tydzień, żeby po prostu doświadczyć tego miasta, doświadczyć tych wszystkich szlaków, tutaj pięknych widoków, zatrzymać się w jakimś fajnym hotelu albo po prostu w namiocie na polu kempingowym. No i tak to, moi drodzy, wygląda. Siedzimy sobie właśnie w wodzie. Tutaj jest Jowana, tam są jacyś ludzie jeszcze dalej. Fajna rzeka, chłodniutka woda, więc naprawdę działa bardzo fajnie w taki upał. Ale niestety musimy się zbierać, więc idziemy się wysuszyć i jedziemy już do Grand Canyonu.
Close your eyes, and I promise to kiss the night. I will stand by me.
I like the sound of a wheel. I
No i tak, wykorzystując okazję, że zmienił się kierowca, bo Jowana tutaj jest za kierownicą, to ja sobie nadrabiam właśnie z vlogami jeszcze z Alaski, bo jestem trochę do tyłu z edycją i zmierzamy w tym kierunku właśnie do Grand Canyonu. Zostało nam około 45 minut. Myślałem, że przed chwilą nagrywałem, jak wjeżdżaliśmy do parku, do Grand Canyonu, ale niestety nie wcisnąłem nagrywania. No ale już jesteśmy, moi drodzy. Zmierzamy teraz pod początek szlaku, który nazywa się Bright Angel. To jest szlak, który właśnie schodzi na sam dół Grand Canyonu do rzeki Colorado, gdzie są właśnie miejsca kempingowe, gdzie można właśnie spać na przykład w namiocie. No i tak, moi drodzy, ostatnie przygotowania. Musimy spakować się w ten mój plecak, który jest dosyć pojemny, i tutaj w ten drugi, który zawsze używam do hajków, ten akurat weźmie Jowana. Musimy wziąć jedzenie, namiot, śpiwór, materace, trochę wody, bo są stacje, gdzie można sobie uzupełnić wodę, więc tym się nie martwimy. No i jakieś jedzenie, żeby spędzić tam noc. No i dobra, moi drodzy, mój plecak już spakowany, namiot tutaj z boku przyczepiony, gaz na niedźwiedzie w razie czego. Jowana też już spakowana w mój plecak. Is it comfortable? No to jesteśmy gotowi do drogi. Zobaczcie, jakie prześliczne domki mają tutaj, takie letniskowe do wynajęcia. Bardzo fajne. Niestety bardzo drogie. To jest kilka stówek za noc, ale no fajnie zatrzymać się właśnie w Grand Canyonie w takim czymś. No nie mój budżet, ale może kiedyś w przyszłości na pewno spędzę tutaj jedną albo kilka nocy. Bardzo często ludzie, którzy przyjeżdżają na przykład pierwszy raz do Grand Canyonu, to nie zdają sobie sprawy w ogóle z tego, jak ogromne jest to takie osiedle tutaj tych właśnie domków, hoteli, parkingów, sklepów, restauracji. Ja pamiętam swój pierwszy raz, kiedy tu przyjechałem i zacząłem jeździć po tym takim całym tutaj kompleksie, to się po prostu gubiłem, bo jest tyle dróg, tyle parkingów, tyle różnych wejść na szlaki i restauracji, że no nie wyobrażałem sobie, że to jest po prostu aż tak duże.
No i tak jak widzicie, moi drodzy, tutaj tabliczkę, sorry, tutaj jest ta tabliczka Bright Angel Trail. Zmierzamy w tym momencie właśnie na dno kanionu. Mamy przed sobą 7,5 mili w dół. Tak przewidywalnie myślę, że zrobimy to w 3,5 do 4 godzin maksymalnie. To jest cała trasa praktycznie w dół. Katorga będzie jutro, jak będziemy wracali, bo to będzie 7,5 mili pod górę i prawie 5000 stóp jakby podejścia w górę, więc dosyć sporo. Jeszcze z takim plecakiem ciężkim, jaki mam na sobie dzisiaj, no to będzie na pewno ciekawo i do tego jeszcze jutro będzie 42 stopnie w południe, więc będziemy musieli po prostu wyruszyć wcześnie rano. Spójrzcie sobie tutaj na tą tablicę. Macie właśnie zaznaczony szlak, tutaj jesteśmy i zmierzamy jeszcze dalej niż to, bo to jest tak naprawdę prawie połowa szlaku, 4,5 mili, no lekko nawet więcej niż połowa. Po drodze są dwa punkty, gdzie można uzupełnić wodę. Jeden jest tutaj, drugi jest tutaj, więc na pewno na każdym z tych punktów będziemy uzupełniać wodę i potem dojdziemy już do rzeki Colorado, która znajduje się jeszcze dalej, ale chciałem wam pokazać właśnie, jak to wygląda. Zanim zejdziemy, spójrzcie sobie jeszcze na majestatyczny Grand Canyon. Po prostu to miejsce jest tak przepiękne. To jest ciężko opisać, no i ten film tego też nie oddaje jakby rozmiaru tego miejsca i głębokości tego kanionu przede wszystkim, bo my musimy dzisiaj zejść aż tam głęboko za tamten klif jeszcze. Tam jest dopiero rzeka Colorado. Tutaj widzę akurat stąd szlak, którym będziemy szli. Będzie w słońcu jeszcze. Jeżeli dojdziemy właśnie na miejsce kempingowe przed zachodem słońca, byłoby super, ale może być naprawdę ciasno ze względu na to, że zachód jest o 6:48, a my tam będziemy właśnie gdzieś koło tego czasu. Chyba że będę się zatrzymywał, żeby coś nagrać, no to wtedy po prostu dojdziemy po zachodzie słońca. So first impression.
It's enormous, and I'm ready to get down there.
Yeah?
Yeah.
You can see the trail over there.
Mm-hmm.
Down. It's gonna be fun coming back up tomorrow.
No, I don't even want to think about that. Oh my God.
<laughs>
But it's crazy. It has so many layers, like of rocks.
Yes. And colors too.
Yeah.
Okay.
Let's go.
I've never been inside.
You haven't?
No. So, first time.
Let's go.
Wiecie co, moi drodzy, żeby ten odcinek nie miał po prostu 50 minut i nie był tak za bardzo pomieszany, bo wcześniej byliśmy właśnie w Sedonie, potem nad rzeką, trochę sobie jeszcze pochodziliśmy tam przy tej rzece, to żeby po prostu nie namieszać tutaj za bardzo, myślę, że skończę ten odcinek w tym momencie i zostawię taki cliffhanger, że nie będziecie wiedzieli tak naprawdę, <laughs> co się dzieje dalej do następnego odcinka. Więc następny film będzie właśnie z zejścia na dół do Grand Canyonu.
Z nocki tam i potem z powrotu na samą górę. Także zapraszam do oglądania następnego odcinka i myślę, że to wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się, cześć!